Palę dyszkę sobie z hukiem, ja. Stary wiezie mnie na kurwie, ja. Matka szykuje mi trumnę, ja. Szykuj się na niezłe turne, ja.
Ej, czterech typów myślało nad tym tekstem, wszyscy równo upośledzeni. Adam, Damian, Biegas, Mahmud, jedziemy z tym koksem, jebać ulane kurwy!
Palę dyszkę sobie z hukiem, ja. Stary wiezie mnie na kurwie, ja. Matka szykuje mi trumnę, ja. Szykuj się na niezłe turne, ja.
Palę dyszkę sobie z hukiem, ja. Stary wiezie mnie na kurwie, ja. Matka szykuje mi trumnę, ja. Szykuj się na niezłe turne, ja.
Palę dyszkę sobie z hukiem, ja. Stary wiezie mnie na kurwie, ja. Matka szykuje mi trumnę, ja. Szykuj się na niezłe turne, ja.
Stary rucha matkę w trumnie, Adam jest na niezłej kurwie. Damian też już lewy, tacy z nas koledzy. Mahmud leci na polskiety, bo już nie stać go na pety. Biegas szuka swej kobiety, a znajduje tylko sety.
Palę dyszkę sobie z hukiem, ja. Stary wiezie mnie na kurwie, ja. Matka szykuje mi trumnę, ja. Szykuj się na niezłe turne, ja.
Palę dyszkę sobie z hukiem, ja. Stary wiezie mnie na kurwie, ja. Matka szykuje mi trumnę, ja. Szykuj się na niezłe turne, ja.
Palę dyszkę sobie z hukiem, ja. Stary wiezie mnie na kurwie, ja. Matka szykuje mi trumnę, ja. Szykuj się na niezłe turne, ja.